Słuchajcie, nagadałam się, ale się okazało, że się nie nagrywało, więc może to i lepiej, bo już raz to przeszłam, więc to będzie mi szybciej, łatwiej i tak dalej. Witam Was serdecznie na moim kanale po ponad półrocznej przerwie. Tak, słuchajcie, to jest najdłuższa przerwa na tym kanale. W ogóle się nie odzywałam, jak widzieliście, nie było mnie, po prostu zniknęłam, ponieważ miałam powód. A tym powodem było to, że poszłam do nowej pracy. I ta praca mnie tak wciągnęła fizycznie, psychicznie, czasowo, że nie było szans, przepraszam, nie było szans zająć się czymkolwiek innym. Tym bardziej, że jak wiecie, ta branża, w cudzysłowie beauty, wymaga jakiejś takiej, wiecie, niezmęczonej twarzy, uśmiechu. No ja przynajmniej tak mam, że jak mam doła, jestem zmęczona, to po prostu jak jestem zmęczona, to nie mam siły na nic. A byłam zmęczona permanentnie przez pół roku. I teraz chyba też odchorowuję to wszystko. Jak widzicie, również ściągnęłam moje blond, piękne, piękne, długie włosy. I wyglądam jak wyglądam w tych moich... <laughs> Kolor jest straszny, bo się zmył, ale dobra, nie patrzmy na to. Prawda jest taka, że strasznie mi te włosy zniszczyły, moje włosy, szczególnie przy ściąganiu. Fajne są, uwielbiałam je, ale niestety ja je ściągnęłam dopiero teraz, czyli ja je miałam, słuchajcie, przez rok. Po roku naprawdę miałam tak pociechane swoje włosy, że nie wiem, czy... Prawda jest taka, że nie mogę mieć długich włosów swoich własnych. Teraz mam taką kitkę, ale już jutro idę do fryzjera. Mam nadzieję, że mi się uda, jakoś te włosy sobie podetnę. Być może nie tak krótko jak miałam, nie wiem jeszcze. Chciałam, no moje marzenie zostało spełnione, miałam długie, piękne włosy. Skończyło się. Trzeba wrócić do naturalności. Nie przeszkadza mi to, tak jak na przykład to, że w tym momencie sobie odpuściłam w ogóle botoksy. Nic nie robię, nie będę robiła. Być może mi wróci, na razie nie. Te pół roku, ten czas, w ogóle ten rok, w ogóle te lata ostatnie bardzo dużo we mnie zmieniły. Ale to nie było proste, przyznaję, że miałam taki moment i to też było powodem chyba tego, że trochę przestałam nagrywać. Po prostu nie miałam ochoty na siebie patrzeć. Słuchajcie, no jestem w okresie menopauzy, inaczej klimakterium albo przekwitania. Nie lubię tego ostatniego, bo nie uważam, że przekwitam, tylko dojrzewam. Owoc dojrzewa i tak do tego podchodzę. Miałam taki moment, zanim do tego doszłam, że po prostu nie mogłam na siebie patrzeć. Nie mogłam patrzeć na swoje wory pod oczami, podpuchnięcia, popadającą powiekę, zmarchy, przebarwienia.
Byłam zmęczona i to wszystko się razem, tak wiecie, nakładało. Mało się malowałam i chyba mi to zostało. Dzisiaj się trochę mocniej pomalowałam, bo no, film nakręcam, więc muszę jakoś wyglądać. Ale ogólnie mało się malowałam i też nie uznałam, że nie potrzebuję tak dużo rzeczy. Ten kanał, żeby istniał, żeby w ogóle chciał to oglądać, to po prostu musi robić testy. A te testy, wiecie, to jest rzecz, tak się tak mówi, tutaj 200, tam stóweczkę i tak w ciągu miesiąca wychodziło mi 1000 zł. No same testy, 1000 zł, słuchajcie. No wiecie, to dużo, niedużo. No jak się na to popatrzy, to myślę, że dużo, tym bardziej, że rzeczy, które ja testowałam właściwie niejednokrotnie, a bardzo często, można powiedzieć, że zawsze, prawie zawsze. Potem leżały, albo ja próbowałam odsprzedać, trudno się odsprzedaje, zresztą wkurza mnie to. Albo ja komuś oddawałam, albo po prostu leżą i co? Szkoda trochę, nie? Kasy. Więc ja uznałam, że okej, wracam na kanał, będę robiła jakieś testy, ale będą to na pewno mniejsze ilości. Trudno. Wiecie, przestaje się spinać, będzie co będzie, już jakby YouTube sam ogranicza bardzo, bardzo mocno twórców, więc już teraz na YouTubie to się naprawdę pracuje, przynajmniej takie kanały jak moje, dla przyjemności. Zobaczymy. Nie nastawiam się, ale jakby uznałam, w ogóle w swoim życiu uznałam, że mam za dużo rzeczy. Bardzo ograniczyłam zakupy, cieszy mnie to, nie potrzebuję wielu rzeczy, które miałam, więc je też posprzedawałam. Cieszę się, że jest drugi rynek, bo przynajmniej te rzeczy po prostu, wiecie, mają drugie, trzecie życie. To jest idealna sprawa. Więc no tak. Ale zaczynając od początku. Słuchajcie, zrobiliśmy w końcu ogród. Ogród to taras, no bo tego ogroda może nie nazwiemy, bo to jest, nie wiem, 70-80 metrów tak przed koło domu. Ale w końcu zrobiliśmy w czerwcu tą część taką budowlaną, powiedzmy, a całe wakacje, prawie cały lipiec Łukasz robił płot. Ze mną tutaj malowaliśmy i robiliśmy i drewutnie. I muszę Wam powiedzieć, że to wyszło po prostu w mojej nieskromnej ocenie. Świetnie, kocham to pomieszczenie, bo my to nazywamy pomieszczenie, to jest kolejne pomieszczenie naszego domu, w którym spędzaliśmy całe wakacje siedząc, pijąc kawkę, siedząc, oglądając gwiazdy. Po prostu cudownie. Uwielbiam. Naprawdę taka mała rzecz zrobiona właściwie z własnym sumptem, a cieszy, więc i też dzięki temu właśnie jakby odrodziła się moja miłość w ogóle do ogrodnictwa, do kwiatów, do roślin. Zresztą ja jestem, już możecie mnie poznać, że jestem chyba wrażliwa w ogóle na faunę i florę.
No i dziękuję Panu Bogu za to, czy tam dziękuję sile wyższej, że tak się stało, bo gdzieś mi dało to taki pomysł na resztę mojego życia. Mam nadzieję, że to zrealizuję. O wszystkim się dowiecie. No, takie były wakacje, a poza tym nic nie pamiętam, wytrała. Naprawdę, bardzo, bardzo ciężko. Od rana do nocy w samochodzie. Nie chcę w ogóle do tego wracać. Natomiast przyszła taka informacja w trakcie wakacji później, że wyjazd, o którym marzyłam, który planowałam, który miał się odbyć w tam przyszłym roku na moje 50. urodziny, okazało się, że po prostu musi być przesunięty na ten rok. W związku z powyższym musiałam poczynić pewne kroki, o których Wam powiem w innym odcinku. No i słuchajcie, wyjechaliśmy. To była mój wyjazd życia, zdrowia, emocji, wszystkiego. To był w ogóle wyjazd, który zmienił moje <laughs> życie, tak myślę. Wyjechaliśmy, słuchajcie, na trekking pod Mount Everest. I na pewno zrobię o tym oddzielny film, ponieważ to była tak emocjonalna i emocjonująca wyprawa. Co tam się powydarzało w ogóle, ach. W każdym razie wróciłam, jestem chora, czuję się średnio, jestem słaba. Więc ogólnie siedzę w domu i się leczę. Czuję się tak naprawdę nie do końca. No, to właściwie tak bardzo, bardzo, bardzo dużym skrócie, jeżeli chodzi o moje życie przez te ponad pół roku. Fox, mój pies, żyje, ma się bardzo dobrze. Kot, mój ukochany Rubin, ma się też bardzo dobrze. Jest jeszcze grubszy i bardziej puchaty niż był. Przypominam, że Rubin ma białaczkę, więc chciałam powiedzieć, że nie bójcie się kotów z białaczką. Cudowne, cudowne stworzenie. Mam nadzieję, że będzie z nami jak najdłużej. Nie wiem, czy dlatego, że on był chory, czy coś, czy to po prostu taki nam się kot trafił, ale jest to kot ideał. Naprawdę, to jest kot. Ja nie wiem, ja wiem, że już... Ale to jest kot ideał, wam powiem. Kochamy go miłością po prostu bezwzględną i Fox też go nawet kocha. I on też Foxa nawet kocha. Wyżera mu karmę, naprawdę. Rybki żyją, kwiaty żyją. Jestem zarośnięta w kwiatach tutaj wszędzie, jest pełno kwiatów, także wszystko żyje, ja żyję i bardzo się cieszę, że w końcu coś nagrałam, chociaż tak jak Wam powiedziałam, wszystko było przeciwko mnie. Lampy się nie świeciły, zepsułam jedną lampę, uchwyt zaraz boję się, że mi padnie. Ring mi nie świeci, aparat się zepsuł, bateria w aparacie nie można było jej wyciągnąć, bo wybuchła po tym pół roku. No bo powiem Wam, wszystko było <laughs> nie tak, ale w końcu się udało.
I mam nadzieję, że się cieszycie, że się odezwałam, bo ja się cieszę, że się odezwałam. Nie wiem, jaki to będzie dalej kanał, czy ja będę miała siłę i wiecie, no zobaczymy. Nie, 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 nie. Po prostu czuję, że mam teraz ochotę wrócić i wracam. Napiszcie mi proszę, bardzo Was proszę, co tam u Was słychać, czy wszystko ok, czy żyjecie. Ja w ogóle, powiem Wam, wyleciałam kompletnie z tej sfery beauty. Ja nie wiem, w ogóle, żeby... Mówię, dobra, coś trzeba kupić na ten początek. I nawet nie wiedziałam, co teraz jest nowego. Nie oglądam. Powiem Wam, <laughs> to jest też kolejna rzecz. Wszystko mnie wkurza. Wszystkie kanały, które oglądałam właściwie, przestałam oglądać. Te stare, makijażowe. Te laski mnie tak wkurzały. To się zrobił już taki, wiecie, sklep, telesklep, że stwierdziłam, nie, no nie będę tego oglądać, więc naprawdę bardzo, bardzo ograniczyłam ilość osób, które oglądam w tej branży beauty. Więc ja w ogóle nawet nie wiedziałam, co się dzieje na tym rynku w ogóle. Przez ten czas się malowałam swoimi sprawdzonymi kosmetykami i okazuje się, że naprawdę możecie mieć tak mało i się tak z tym dobrze czuć. Dlatego, wiecie, trochę to tak się nie zgadza z tym. Ten kanał, no on na pewno zmieni swój charakter. Nie może być to już taki kanał typowo testujący wszystko, więc postaram się Was trochę wpuścić do mojego życia na tyle, na ile pozwoli mi bezpieczeństwo, trochę takie, wiecie, takie bezpieczeństwo, higiena życia, żeby potem nie wysłuchiwać i nie wyczytywać jakichś głupich rzeczy na swój temat. No zobaczymy, jak to się będzie toczyło. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że nagrałam ten film, że w końcu usiadłam, bo też nie wiedziałam, czy mam się malować, czy się nie malować. Tam z tyłu, wiecie, miały być te kwiaty, nie ma kwiatów, więc musiałam coś wymyślić, żeby... Ja w ogóle nie wiem, czy ja jestem w ostrości, nie? To jest ciekawe. No może być, że ja nie jestem w ostrości. Także wybaczcie mi ten film, jeżeli nie byłam w ostrości. No ale niestety jeszcze muszę się przyzwyczaić do tego, że gdzie mam patrzeć i na co mam patrzeć, żeby mi to nie, wiecie, nie uciekało. Zapomniałam. A ja też nie wiedziałam, co mam robić, czy mam się malować, a jak się maluję, to jednak nie umiem gadać. Ja dużo gadam w głowie. Ja w ogóle teraz, słuchajcie, mówię, ja nie wiem, czy ja już to mówiłam na tym filmie, czy ja mówiłam na tym filmie, który się nie nagrał, więc w ogóle wybaczcie mi, jak się będę powtarzać, bo ja po prostu mam takiego mindfucka teraz w głowie <laughs> i nie wiem. No ale myślę, że będzie okej. No, to co chciałam, to Wam powiedziałam. Tak, tak. Patrzę sobie na mój ogród i na moje, wiecie jak to jest, jedziecie na jakiś wyjazd, przywozicie pamiątkę z wyjazdu i tą pamiątką z wyjazdu są chorągiewki nepalskie z modlitwami. I to wyglądało tak śmiesznie, jak to Łukasz powiesił, ale teraz tak to rozjaśnia ten zimowy krajobraz. Patrzę tutaj na dół, bo widzę to, pokażę Wam później, jak zrobię zdjęcie.
Ale jest to naprawdę bardzo przyjemne, takie rozweselające. No dobra, to chyba wsio. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście coś jeszcze wiedzieć, no ja tak jak powiedziałam, jeszcze do wielu tematów wrócimy. Na razie to jest taki tylko wstęp. To proszę piszcie i jesteśmy w kontakcie, mam nadzieję. Buziaki, papa, hej.